Dobra, a tutaj zamiast japońskiej, a zobaczymy najpierw z ostrobokiem może. Może się skusi. Pierwsze w to samo miejsce. Na cefala ładnie wchodzi tam, e, też inne ryby wchodzą, ale wszystkie indyjskie na, na cefala weszły trzy.
Mhm.
Dwie zwykłe, jedna medalowa. O, branie było na spinningu. Ciekawe. Sonar cisza. Bardzo się cieszę, gdyż eksploracja jeden jest za mną. Dobra, wyciąg. O! Już chciałem zwijać zestaw z wody, nie? O! Widziałeś? <laughs> Nie to, halo.
No proszę, no widzisz, widzisz?
Na, na spinning.
Gratki i masz komplet.
Dziękuję. Tak. Dokładnie. A chciałem zwijać zestaw w tym momencie uderzenie dostałem. O, i na o, ostroboka coś małego idzie. Też makrela? No jak? Dobra. Elegancko.
Wszystko wiemy, nie? O co chodzi.
Można tak powiedzieć. Nie, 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 nie. Markeru nie chcę usuwać. Makrela indyjska w momencie zwijania zestawu yy, dostałem branie. Także tym bardziej cieszy. Unikatowa makrela indyjska sześć kilo sto czterdzieści pięć gramów, a ona jest do siedmiu kilo. Także kolejny gatunek w unikacie z Malediwów odhaczone. Ładnie.